Witam wszystkich. <clears throat> Drugie miodobranie, moja wieża. To jest tam rodnia pod kratą. Z tej, z tego trzeciego korpusu wziąłem sobie dziewięć rameczek pełnych miodku. Na dole pół korpus z pszczołami, już ramki wywirowane. Ale pięknie, ale pięknie. Dzisiaj ziele jaskółcze, lawenda tak samo. Tu jest czwarty korpus. I co? Powiem Państwu, że drugi korpus rodni też miodu full. Ciężko, ciężko takie rodziny przeglądać, ale jeszcze to raz potwierdza, że pszczoła lotna jest główna, ilość pszczoły lotnej jest najgłównym czynnikiem większych pozysków miodu. <clears throat> Dobra. Pojedyłki, brzoza. Pszczoła na ziołach pozdrawia i życzę wszystkim zdrowia. Przede wszystkim zdrowia, zdrowych pszczół i wszystkich sukcesów. Na razie.